To jest fajne, bardzo. To też jest fajne. Na razie zostawmy, ułóżmy tamtą salę i wróćmy z powrotem i zobaczymy, co się wydarzy.
Malowanie jest czymś dla mnie nowym. Mm, bardzo się tego bałam. I też zazdrościłam zawsze tym, którzy malują. Zazdrościłam im odwagi, bo uważałam, że jeżeli malują, to są odważni, pewni siebie, wiedzą, czego chcą, co chcą uzyskać na tym obrazie. I jak zaczęłam próbować w tej właśnie w dziedzinie, no, poczułam coś, co myślę, że czują wszyscy artyści, jak malują, czy też tworzą muzykę. To, to jest, to jest inny świat. Jest się gdzieś wysoko, gdzieś w jakiejś innej przestrzeni. Nie słyszy się nic, tylko widzi się barwy, widzi się płótno i, i same kolory. Krok po kroku te kolory zmieniają się w inne kolory. Jak tworzy się obraz. Czasami nie można przestać. Czasami brakuje tego stop. Większej tremy to chyba w życiu nie miałam jak dzisiaj, bo kiedy szykuję się na scenę, prowadzić jakąś imprezę, czy też stawiać innego artystę, to jestem przygotowana. Jestem osobą, która stara się zawsze mieć przygotowany scenariusz i pracować według niego, ale dzisiaj byłam pierwsza raz w tej nowej roli.
Artystka, która w swoich obrazach ma dużo emocji, wyraża siebie, tą kobietę, którą jest, pełną charyzmy, taką silną, ale z drugiej strony gdzieś taką małą dziewczynkę wrażliwą. Gdy je malowała, kilka razy wysyłała mi zdjęcia tych obrazów i to było fantastyczne, dlatego że pamiętam taki obraz, który malowała w burzy nocą i on faktycznie wyraża tą emocję tego świata takiego burzowego, po czym po dwóch godzinach już był szkic kolejnego obrazu i on był obrazem właśnie wschodzącego nieba. Piękne, myślę, że Państwo też te emocje w tych obrazach zobaczycie, czego Wam głęboko życzę.
Zazwyczaj tak jest, że bardziej popycham innych ludzi do, do działania, do ich właśnie wyrazu artystycznego i spotkałam taką osobę, która paręnaście lat temu malowała i to porzuciła i, i chciałam strasznie obudzić to w tej osobie znowu.
I udało mi się, bo przez około rok namawiałam tę osobę na malowanie i, i tak przy okazji też zaczynałam przy tej osobie malować. I finał jest taki, że ja maluję, ona nie. Co, co ma też dobre e, <laughs> strony tego, bo robi coś innego również ciekawego. To jest taka puenta, że należy pomagać ludziom. Właśnie ta pomoc czymś takim się właśnie fajnym no, odbija, wraca. Widziałam całe życie malowanie mojej mamy, mojego wujka, więc myślę, że nie mam tego wyćwiczonego warsztatu jak oni, ale po prostu podglądałam ich.
Dostajemy takie śliczne. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy. Dziękujemy. Uwolnione afekty. Zawsze jest pan cudne. Edda.
Do jej talentów jako wyśmienitej dyrektorki, menadżerki, konferencjerki, negocjatorki z gminą dołączył jeszcze jeden talent, o którym myśmy nie wiedziały. No, ja przynajmniej nie wiedziałam. Troszkę ukryty, okazuje się, że jest wspaniałą artystką. Jest to szalenie miłe zaskoczenie dla nas i bardzo się cieszymy, że doszło do tego wernisażu i jeszcze raz serdecznie, serdecznie gratulujemy. Wszystkiego dobrego.
Byłam zaskoczona, że, że osoby, które oglądały moje obrazy, prawie każda znalazła coś w nich dla siebie. To było bardzo miłe, że odebrały prawie te same emocje, co, które przekazywałam. No jest mi bardzo miło z tego powodu i, i myślę, że nie przestanę malować.
Chciałam powiedzieć, że jestem zauroczona obrazami pani Edyty Markiewicz-Brzozowskiej. W ogóle jestem zszokowana. W tych obrazach jest dużo emocji. Ten przyciągnął moją uwagę, ponieważ jest czerwień. Ja w czerwieni widzę właśnie absolutną emocję.
Ale jak jest po prostu ta gra kolorów i ten potencjał wychodzi z tego obrazu, to jednak tak.
W zależności od tego, chyba mi się wydaje, jaki też mamy nastrój, to ta czerwień albo jest tą pozytywną emocją, albo negatywną emocją, ale dzisiaj jest na pewno pozytywna. Dzisiaj pozytywna jest ta emocja. I tutaj jest jakaś ewidentnie yy, miłość. To jest miłość. Przy stole z dziećmi. Tu widzę krzesło.
To wciąga i myślę, że będę to robić. Jakoś nie potrafię zapomnieć o tym malowaniu.
Bardzo piękny obraz jest. Bardzo piękny obraz jest.
Piękny.
Tak, to jest taka, tak, taki wieczór, cisza, spokój, yy, taka yy, samotność, w której człowiek ma kontakt z własną duszą. O, tak to widzę.
I dwie kawy poproszę.